Także zobaczcie, sprzętu.
Więcej sprzętu niż talentu?
Dokładnie. Mamy tutaj najnowszą zdobycz Krzysia. To się nazywa LiveScope. I zobaczymy, co to będzie. Krzysiu, co myślisz o LiveScope'ie? Powiedz parę słów. Dopóki nie wrzucimy go do wody.
Parę słów.
Parę słów, dobra.
Nie mam pojęcia, nie znam, nie widziałem. Tylko w telewizji. Zobaczymy, co będzie.
Dobra, to co?
Ciągniemy, idziemy.
Ciągniemy sanki i widzimy się w, na, w ciepłym namiocie i będziemy obserwować. Także stay tuned, jak to mówią u nas w Ameryce.
I stadion.
<laughs> Także do zobaczenia już z wędkami i przynętą w wodzie. Zobaczcie, mamy pierwszą dziurę wywierconą. Krzysiek składa tak zwanego LiveScope'a. Zobaczmy, co się dzieje. Widzicie? Zobaczcie, przy samym dnie coś się rusza. Popatrzcie. Dam wam troszkę bliżej. Widzicie? To mogło być to krapi albo wolajce. Krzysiek, widzisz? Tutaj.
Nie, na razie nie widzę, ja jeszcze nie znam się na tym.
Nie znasz się?
Nie.
Ale ja myślę, że zobacz. Przekręć. W którą stronę patrzymy teraz. O! Także tak to wygląda. Znowu do dziurki. Teraz patrzymy. Ano, włóż go. A cóż tu się wydarzyło?
No nic, jest ten. Jest. E...
Kuba!
No.
Nie bądź miękki. Bądź twardy. Na ryby przyjechaliśmy na lód. Przedstaw się przed milionami. Ten, dobra. Także my już na lodzie. Szukamy. Szukamy. No i jesteśmy z powrotem, słuchajcie. A sprawa wygląda następująco. Rozstawiliśmy kilka a, flag. Kuba tam właśnie jeszcze rozstawia, zobaczcie. Tutaj mamy swój domek, gdzie będziemy się ogrzewać. Sorki za wiatr, no ale niestety jesteśmy na otwartej wodzie. Tu jest kolejna flaga. Mamy kilka porozstawianych.
Także ten. Kuba, jak się masz? O, zadowolony. Także zobaczcie, ja tutaj postawiłem tamte są na dziewiętnastu dwudziestu stopach. Tu jest moja flaga, czyli ryba jak pociągnie, to odkręci i wtedy flaga staje i wiadomo, że nastąpiło branie, nie? Troszkę poprawimy. Także trzeba, kurde, okej. No, na i po prostu no czekamy. W razie czego, tu już panowie chyba wracają. Kuba idzie dziurę oczyścić. Ja na razie siedzę na zewnątrz, bo tu dość fajne miejsce się wydaje. Zobaczymy. Zobaczcie, używam flashera. Jest Humminbird Ice trzydzieści pięć. No nie będzie na pewno widać, ale tu w tym miejscu jest dno. Nie, nie będzie widać na pewno. W każdym bądź razie no coś próbujemy na razie na zewnątrz. Ja mam a, założoną rybkę z małą główką jigową. Oczywiście nie taką dużą, jaką używamy na lato. Co chwilę trzeba lód wybierać, bo jest zimno jak cholera. Także ten, no będziemy widzieć, co się dzieje. W każdym bądź razie, no na moim flaszerze coś widać, że coś jakby się działo. Niby podpływało. Coś obserwuję tą rybkę, zaraz zobaczymy. O tak. Zaraz, oho. Zaraz zobaczymy, może będzie coś. Bo widzę, że coś jakby obserwowało tą rybkę. No nic no.
Co tu pokazujesz widzom?
Co pokazuję, jak ten. Kuba, zobacz. Widzisz, gdzie jest dno?
No.
Widzisz, gdzie mam swoją rybkę?
No.
Widzisz zielone? Tak jakby coś obserwowało. Zostań tu na chwilę. Ja pójdę do kierownika, zajrzymy do środka. Co tu się dzieje w centrum dowodzenia. Dzień dobry. My, my tu z widzami.
Chwała wszystkim dobrym policjantom, tak?
Zobaczcie. Tak. Zobaczcie, tutaj jest tak zwany ten tip down.
Tip downy rozłożone.
Tak.
Będzie można coś podzigować.
Zaraz Krzysiek będzie jigował. No i co? To jest nasze centrum dowodzenia tak zwane.
Tam ci połowili chyba już.
No. Krzysiu, jak? Pierwszy raz na lodzie?
Nie no, już było się parę razy na lodzie.
No, no tak, no ale wiesz, no nie byłeś z telewizją, nie?
Nie no, zobaczymy co będzie. Trochę falstart był.
Był falstart, bo byliśmy w jednym miejscu, ale lód nie, nieciekawy, więc żeśmy się nie pchali. Sami wiecie, bezpieczeństwo najważniejsze.
Zobaczymy co będzie. Może będzie dobrze.
Zobaczymy. Także jeszcze raz, zobaczcie. Lód. Kuba trochę przymarzł, <laughs> ale zadowolony. No nic. Także próbujemy.
I jak coś widzimy się z pierwszą rybą, także do zobaczenia. Słuchajcie, jest pierwsza ryba sezonu.
Juhu!
Kuba, co mamy?
Ale krapiucha.
Patelnia, tak zwany, zobaczcie, krapi. Kuba.
Super! To mi się podoba.
Haha.
Weź go.
Krzysiu?
Ładna krapi, no widzisz?
Ładne, ja może też krapi miałem, wiesz?
Ale przyładowanie było.
Dobra, mamy rybę pierwszą w tym sezonie.
Jest to na, na blaszkę. Trzymaj go tak.
Kurde.
Piękna, zobaczcie.
Weź, spróbujemy.
Ładny krapił.
Piękny. No i dobra, pierwsza ryba sezonu zaliczona, idziemy łowić, nie Krzysiu? A ty nie, a ty nie gadaj na telefonie.
Tak, jak? Dawaj ją w ten.
<laughs> Dobra, idziemy, bo ja też miałem branie.
Dawaj ją, dawaj ją do wora.
Pokaż. O, teraz się nagrywa, zobaczcie. Gadka szmatka, ten sobie tu siedzi. A tu proszę bardzo, jaki krap, krapiszon. Drugi. Dobra, Krzysiu, zamykam cię, bo ja też mam jakieś tam wyjścia. Ach, kurde. Ale się ciulowo, powiem ci, troszkę zamyka.
Nie, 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 dobrze się zamyka. Zamknij teraz. Widzisz?
Okej. Zobaczcie. Krapi. Bardzo ładna, smaczna rybka. To już są dwie. My łowimy dalej. Troszkę wiaterek wieje, ale się nie poddajemy. No nic no, czekamy. Może ja coś w końcu złowię, bo dwie mi się zerwały.
Cała szkoła już szła.
Co mówisz?
Cała szkoła szła.
O! Także tak to wygląda. No nic no, łowimy. No i jesteśmy w centrum a, <laughs> kryzysowym.
Kry kryzysowym. Polej Stefan.
Ta, polej Stefan. Herbatkę mogę ci zaproponować. Zobaczcie, tu siedzi Krzysiu, trochę zaparowane jest, nie wiem czemu. Aha, bo ciepło.
A, bo ciepło weszło, wiesz, no nie nagrywa się teraz.
Nie nagrywa się.
Musisz drugie wejście zrobić.
Muszę.
A ja jechać?
Drugie wejście. Ach, kurde.
Dalej to samo.
Dalej to samo, centrum kryzysowe. Ja przyniosłem się do namiotu trochę cieplej. Że zobaczcie, tu są tip-downy. Coś będzie brało, to będzie bujało. Że tak powiem. No ja, rybka. Tu jest drugi. Zobaczcie, to jest tak zwany ten live scope.
To, tu ryba zobacz jest, widzisz? O tutaj? O tu, o, o, tu, o tu, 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 tu.
No widzę, widzę, widzę. Jest ryba. I co? Próbujemy, łowimy.
Ryba, wiesz?
O, teraz dobrze, kamerka wytarta. Krzysiek miał branie, coś przywaliło, ale puściło. O, teraz jest super, wytarte, przytarte, elegancko widać.
Krzysiek z powrotem wrzuca swojego tego. Jeszcze raz wam pokażę to urządzenie. Zobaczcie. Teraz lepiej widać, o wiele lepiej. Także na żywo widać, jak ryby pływają tam, może z jakimś opóźnieniem. Także jesteśmy centrum kryzysowe. <laughs> Ciepło, musiałem się schować. Zobaczcie, mam czapkę ruską, kaptur na głowie. Wiatr jest nieprzyjemny, ale czego się nie robi dla ryb. No i co? Patrzymy, patrzymy. Co to się dzieje? Nic, tak jak mówię, chłopaki już coś połowili, a ja, ja spierdzieliłem dwa brania, jak już wcześniej mówiłem. Ale zobaczymy, co będzie dalej. Mam nadzieję, że Krzysiu mnie teraz nagra z rybą.
Skills.
O, już się drze. Zobaczcie, cwaniaczek jeszcze się, się chowa za mną i tu się skills.
Skills.
Oczywiście nie mylić, kurde, wy...
O, jedzie kład.
O, kładem ktoś jedzie. Czyli lód jest dziesięć cali, tak, Krzysiu? O, czyli jest już dziesięć cali, czyli to będzie dwadzieścia pięć centymetrów lodu.
Każda chwali. Na pewno? Nie przeliczaj lepiej.
No cal ma ile? dwa i pół centymetra. Mówi, że jest dziesięć, no to jest dwadzieścia pięć centymetrów lodu.
Okej.
No, czyli bardzo dużo. Jakby kto pytał, to jest...
Pisz to w komentarzach.
O, pisz to w komentarzach, ile to jest dziesięć cali lodu. O, zobaczymy. Będzie oczywiście nagroda, ale jaka, to się dowiecie później.
Tak, dwa razy z liścia.
<laughs> Nie no, Krzysiu, nie dwa razy z liście.
Trzy razy?
Trzy razy, żeby było tak fajniej.
O, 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 o.
Dobra, czekamy. O, o, zobaczcie. Coś tu się dzieje na... u Krzysia. Może będzie drgnęło.
Coś tu drgnęło.
Także
Nie, to może wibracje po, pokładowe. Znaczy, bo kład przejechał.
pokładowe, tak. O nie, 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 ty coś szarpie tym. No nic, no łowimy dalej i tak jak mówię, może się uda. Ja w końcu coś złowię. No i Krzysiek coś, coś wyciąga.
Puść.
Uuu. Oj, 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 oj.
Jest, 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 jest.
Masz go?
Moment.
W ostatniej chwili.
Widziałem. Ręko. To zobaczcie.
Chyba rękę śmierdzi.
Moja jeszcze nie. Ale może.
Skills!
Skills. Skills?
Aż mi to, aż mi topka spadła.
Humorki dopisuję, jak widzicie, mimo tego, że jest bardzo zimno, zobaczcie, w środku aż zamarza, nic nie widać.
Nie, w środku jest osiemdziesiąt stopni.
Tak, strasznie. No i co? Czekamy dalej.
Także schowaliśmy się, no i posiedzimy tak chyba do, do aż słoneczko zajdzie, nie? Zobaczymy, co, co po, po zmierzchu będzie się działo. No ogólnie humorki dopisują. Krzysiek flaszkę już wypił, ale nie widać po nim. Tylko się śm...
Takie, o taka są, o taka są.
O, ta, o, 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 zobaczcie. Może będzie widać. Takie coś malutkie. O, ja mam troszkę większe. Ale może zaraz zmienimy. A nie, mam na drugiej wędce. No nic no. Czekamy, może się uda i nic w końcu coś złowić. Masz to dalej? Mam. Było.
No, było.
Było, ale coś było.
Nie taka tam się to robi.
Pierwszy raz, także wiecie.
Musisz wędko zacinać i tak zwijać, żeby a się żyłka nie plątała.
Aha. Okej. No to pierwszy raz dopiero coś takiego.
No spoko, to się idzie nauczyć. O, ryby płyną. Dobra, wyłączam się.
Aha.
To ja, zając poziomka.
Proszę bardzo.
Skills?
Skills! Ale <laughs> przynajmniej nie powiecie, że nic nie złowiłem i teraz ryba ręką będzie śmierdzieć.
Nie, to nie. Nikt nic nie gadał przecież.
Tak. No dobra, nic, no ja go wypuszczam i łowię dalej. Także super.
Bierz go, bo mu oczy zamarzną.
Aha, już, już, już.
Idę do Adasia.
Aha.
Adaś mało laja.
Proszę bardzo.
Czekaj. Okej, nice.
No, zmierzymy go?
No. No zmierzymy go.
A, zmierzymy go, tak?
Wyjdzie na... A on zamarznie zaraz, wiesz? On zamarznie zaraz. Już, już on zamarzł. Już po nim, panie. Ale to będzie, będzie piętnastka, spokojnie. Tak, spokojnie.
Nawet więcej, ty.
Tak.
Jadalny.
Tak.
Jadalny?
Jadalny. No i nice.
piętnaście i pół.
Dawaj. Dawaj, jest okej.
Zarąbiście. Jest! Sezon dwa tysiące dwudziesty czwarty uważam za otwarty.
No.
Zarąbiście.
No i pięknie.
Super. Dobra, Krzysiu, dzięki za nagranie. Wracaj do centrum dowodzenia. Aha.
Dawaj, mocniej szarpnij. Jeszcze, o. Patrz, mamy flagę drugą.
Nie ma nic.
Nic. Kurde.
Nie ma nic.
Nic?
Nie.
Ja nie mogę. Następ...
Tamte flagi.
Następny false alarm. No, trudno.
No nic no. Ale coś się zaczyna dziać, nie?
No, może akurat trafimy na te ostatnie, jak to się mówi po angielsku, last window.
Dokładnie. Ale jeszcze...
Adam, Welta ustęp.
No i zbieramy się, bo kurde, zaczęło się tak zimno robić, a i zobaczcie, słońce już zachodzi. Także troszkę żeśmy dzisiaj połowili, zobaczcie. Krapi. Jeden wolajec. No i co? Jeszcze trochę ludzi zostaje chyba na noc. Będą łowić. Ale ten. Ale niestety, zimno nas wygania. Jutro może też przyjedziemy, zobaczymy, a jak nie, to za tydzień. Także dzięki, że byliście. Fajnie było. Jeszcze zajrzę tu do chłopaków. Chłopaki. Po...
Nic nie mamy, nic nie, nie damy, idź tam, gdzie żeś pił.
Że co?
Nic nie mam, nic ci nie dam, idź tam, gdzie żeś pił.
Aha, czyli słyszeliście. Krzysiek kazał mi iść tam, gdzie piłem. Kuba, coś powiesz?
Dobra, na razie wszystkim.
Daj. Daj, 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 daj.
<laughs> No, jak to mówił pewien prezydent. Dzie- dzięki na tanki, tak? O, tak. Dobra, to jeszcze raz. Trzymajcie się i do zobaczenia następnym razem. Hej!